Pierwotnie nie planowano dużych akcji powstańczych w miastach w ramach akcji Burza, ale spektakularna klęska akcji Burza na Wołyniu spowodowała, że dokonano korekty i uznano, że aby świat zauważył polski wysiłek zbrojny, trzeba podjąć próbę zdobywania dużych miast na Kresach Wschodnich. Podjęto więc decyzję o przeprowadzeniu operacji Ostra Brama, której celem było zdobycie Wilna. Operacją dowodził pułkownik Aleksander Krzyżanowski. Plan przewidywał, że zgromadzone pod miastem oddziały partyzanckie z województw wileńskiego i nowogródzkiego w sile od 14 do 15 tysięcy żołnierzy uderzą z zewnątrz na miasto, a akowcy w Wilnie w tym samym czasie wywołają w mieście powstanie. Jednak szybko postępująca ofensywa sowiecka sprawiła, że w nocy z 6 na 7 lipca 1934 roku pod miastem było jedynie 5,5 tysiąca partyzantów. Niemiecka załoga Grodu Giedymina liczyła 11 tysięcy uzbrojonych Niemców. Przy takiej dysproporcji sił atak partyzantów musiał zakończyć się niepowodzeniem. Jednak 7 lipca o 16 na miasto uderzyły oddziały Armii Czerwonej. Jak już wspominałem, na Wilno uderzyli z zewnątrz partyzanci, a akowcy wewnątrz miasta podjęli działania powstańcze. I tak, kapitan Bolesław Zagórny na czele 500 powstańców wyzwolił 8 lipca dzielnicę Ma Kalwaryjską. W nocy z 8 na 9 lipca 180-osobowa kompania grup szturmowych Szarych Szeregów pod dowództwem legendarnego instruktora Józefa Grzesiaka zdołała w ciężkich walkach zdobyć kilka znaczących obiektów w mieście, m.in. gmach byłego starostwa. W walkach o miasto uczestniczyły również polskie oddziały partyzanckie, współpracujące ściśle z Armią Czerwoną. I tak na przykład liczące 2400 partyzantów zgrupowanie majora Mieczysława Potockiego zdobyło samodzielnie dzielnicę D, jedną z czterech, na jakie podzielono Wilno. 13 lipca rozbite oddziały niemieckie w popłochu opuściły miasto, zdobyte wspólnym wysiłkiem przez Armię Czerwoną i Armię Krajową. Łączniczka Danuta Szykszmian-Osowska wspominała. Stałam w bramie i czekałam na możliwość przebiegnięcia do drugiej. Porucznik Mocny walczył ze swoim oddziałem przy domu przed kinem Wir, naprzeciw kina Adria.
Po jakimś czasie dobiegłam tam. Tak wyglądała walka uliczna. Trudno zdobywać dom po domu. Jakież było moje ogromne i radosne zdziwienie, gdy spotkałem się z mamą i siostrą Lilą. Dowiedziałem się o okrutnych wyczynach żołnierzy niemieckich, którzy kazali pozostałej ludności z naszej ulicy, Zarzecznej, opuścić domy. Spędzili ich do piwnic przy ulicy Wielkiej, do bramy kina Pan przy placu ratuszowym. Później podpalili dom, a do piwnic, w których zgromadzili kobiety i dzieci, wrzucali granaty. I tu, na moich oczach, mocny został ranny. Na tym odcinku było piekło. Niemcy bronili Wilna ze wszystkich stron. 13 lipca oddziały Armii Krajowej i Armia Czerwona zdobyły Wilno. Zapanowała ogromna radość. Na ulicy Kalwaryjskiej ruch, wciąż przychodzili i odchodzili nasi chłopcy. Jak cudownie, jak bojowo wyglądali. Ktoś powiedział: Boże, Polska, jakżeż ty szczęśliwą, że masz takie dzieci. I teraz następują niezwykłe godziny wolności, radości Polaków z wyzwolenia ich miasta. Samorzutnie powstają polskie komitety. Polacy budują administrację. Wszędzie powiewają polskie flagi. 13 lipca podpułkownik Adam Szydłowski, komendant Okręgu Nowogródzkiego, meldował drogą radiową Komendzie Głównej Armii Krajowej. Wilno zdobyte przy znacznym udziale Armii Krajowej. Miasto przeżyło bardzo krótką, ale jakże radosną chwilę wolności. Polskość jego bije w oczy. Pełno naszych żołnierzy. Ale trwało to niestety krótko. Wkrótce bowiem dowództwo sowieckie nakazało oddziałom Armii Krajowej opuścić miasto. Polacy podporządkowali się i zgromadzili na skraju Puszczy Rudnickiej. Krzyżanowski udał się do dowódcy III Frontu Białoruskiego, generała Iwana Czerniachowskiego, by ustalić zasady dalszej współpracy. Podczas rozmów 16 lipca został aresztowany razem ze swoim sztabem. Tego samego dnia uwięziono także delegata rządu na okręg wileński oraz urzędników delegatury. Na wieść o uwięzieniu dowódców ich następcy poprowadzili oddziały Armii Krajowej ostrzeliwane przez 30 sowieckich samolotów szturmowych w głąb Puszczy Rudnickiej. Tu żołnierzy podzielono na drobne grupy i nakazano tym, którzy chcą, przebijać się na zachód, a reszcie rozproszyć się po okolicy. Wojska sowieckie rozpoczęły obławę na głodnych i wyczerpanych akowców. Ujętych przetrzymywano w obozie w Mirnikach. 5700 żołnierzy Armii Krajowej zachowało do końca nieugiętą postawę. Kiedy nawoływano ich, aby wstępowali do armii Berlinga, odpowiadali krótko: my chcemy wilka. Wkrótce większość z osadzonych w obozie w Mirnikach wywieziono do sowieckich łagrów w głąb Związku Sowieckiego.
Taki sam los spotkał przetrzymywanych w wileńskim więzieniu oficerów. Wielu zostało na nieludzkiej ziemi na zawsze. Niektórzy wrócili z łagrów dopiero w drugiej połowie lat 50. XX wieku. Wtedy na przykład wrócił wspomniany już legendarny instruktor harcerski Józef Grzesiak. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.